No jakby no spoko, no. Mogę wam pokazać, jak to włączyć, okej, więc nie wchodzicie w żadne Google, Google, piszecie jakieś tam i piszecie jakieś tam dziwne rzeczy. Wchodzicie w Google Playa, tak. Wpisujecie Real Texture Pack for Minecraft. Chyba tak. I wybieracie sobie, te aplikacje są niektóre dziwne, więc ja bym wam, nie wiem, polecał bardziej instalować aplikacje tego typu. Ja sobie teraz zainstaluję tą. No i widzimy się, jak już zostanie zainstalowana. Aplikacja jest już zainstalowana, to tutaj Shader Mod. Chociaż to nie jest mod, tylko tekstur pack do Minecrafta. O, tutaj sobie te wchodzicie. I, no i tu mamy takie. Można sobie instalować różne shadery. Ja sobie... To jest S E B E dwa G Shader. Co? Co za nazwa dziwna, okej, nieważne. I wchodzimy w to i klikamy download. Tak, zezwól. Tutaj piszę never, nigdy. Open. Przez Minecrafta. No. No i wchodzimy w naszego Minecrafta. No i piszę importowanie rozpoczęte. Udało się zimportować S E S P. Dobrze, nie będę tego czytał. Y, ustawienia. Klikamy w ustawienie po prostu. Wchodzimy w zasoby globalne. Tak. Tutaj już mam parę tych tekstur paków shaderowych, żeby je sobie przetestować. I ja ogólnie mam te Enchanted Biomes. Nieważne jakie. I tutaj jest S F G T T. Ok, teraz sobie zobaczymy, jak, będzie jak będą one działały. Dezaktywuję sobie to. No i widzimy się na świecie, jak już będę w Minecrafcie. Okej, zaraz będziemy na naszym pięknym świecie. Zobaczymy, jak te shadery sobie poradzą według moich wymagań. Okej, od razu mówię, że najładniejsze na świecie one nie są, ale dosyć ciekawe są. Woda, woda no też wygląda dosyć ładnie. Weźmy se. O kurde.
No. Jak widać też, one też się poruszają. No i to są te shadery, to jest nawet słońce takie, bla bla bla. I można sobie robić wszystko, jak chcecie. Okej, no to... To to był poradnik, jak zrobić, jak y, grać takie shaderki, bo ładne, piękne do Minecrafta. Na telefon i... No cóż, y, dziękuję, jak może wytrwaliście do końca, więc y, papa i cześć.